Do Polski, do S S T V, do dwa siedem kreska siedem zero zero. Ja, ja mam dużo, dużo kontakt do, do S S T V i teraz pojechali do, do monitor, do dwa sześć kreska cztery dwa pięć. Jaki dzień już, proszę?
No, bardzo ładnie cię odbieram, Krystian. Co tam słychać? Wszyscy zdrowi u ciebie? Wszystko gra, panie Krystian, proszę.
Nie, dziękuję już, to jest pięć dziewięć plus dwa zero D B. Dobry sygnał, dobre radio. O tutaj za informacją Krystian do radio, a? Parce que tutaj pogoda nie, nie ładna, temperatura jeden cztery stopni, zimno. E, ja sam do Majszak, do, do radio już, proszę.
Słuchaj, Krystian, u nas jest ciepło, chyba z dwadzieścia jeden stopni w tej chwili, troszeczkę pochmurzone, nie pada, bardzo sucho, potrzebny deszcz, także bardzo ładna pogoda w Polsce. Cały czas jest ciepło, musisz przyjechać do Polski, to będziesz miał ciepło, Krystian, proszę.
<laughs> Jak, jak ty mówię, jak ja idę do Polski, dwa jeden stopni, dobrze. Tutaj zimno już, jeden cztery stopni, dzisiaj dużo, dużo padało, dużo woda tutaj, po, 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 po. <laughs> I teraz jeden cztery stopni, zimno, zimno już, proszę.
Słuchaj, ten deszcz, jak u ciebie popadało, to byś mógł przysłać tutaj do centralnej Polski, bo u mnie jest tak sucho, niedługo będzie Sahara, tak jak na Saharze będzie, Krystian. Co tam u pana Henia słychać? Rozmawiałeś z Heniem, bo go dawno nie słyszałem, proszę.
Ła, ba nie słuchałam Heniu, a? Heniu i mówiłam do, do Mela, o teraz nie ma radio, kończę moje emisje, Heniu Q R T. Heniu mówiłam, jo, bo teraz nie, nie, nie dużo kontakt do Polski, Heniu Q R T radio, już proszę.
No tak, no bo teraz Heniu, Papa Hotel zero sześć pięć rzadko jest na radiu. Nieraz go słyszałem codziennie, a teraz rzadko. Ale się cieszę bardzo, że ciebie tak bardzo ładnie odbieram. pięć dziewięć cały czas. Mocno idziesz tutaj, chyba wstawiam wodę na kawę albo jesteś pod bramą u mnie, proszę.
Nie, dziękuję już, a już mówiłam do Heniu, a Heniu pojechali do Turen i teraz e, Heniu nie ma Krystiana. <laughs> Heniu jest do pięć zero zero kilometrów do Majdom i nie słuchałam Heniu, a ja, słucha, ja, ja słuchałam Heniu do Mela. <laughs> Nie słuchałam Heniu do, do radio. Nie, nie dobre propagacje do swojej Q T H do Heniu. E, już proszę.
No rozumiem, czyli Heniu jest od ciebie oddalony o pięćset kilometrów, dobrze mówię? pięćset kilometrów od ciebie, dobrze mówię?
Łaj, do pięć zero zero kilometrów. Dużo, dużo kilometrów, pięć zero zero kilometrów, pięć zero zero kilometrów już, proszę.
No, czyli po polsku pięćset kilometrów. Czyli prawie tak jak ja mam do Szczecina, ode mnie do Szczecina mam tyle samo kilometrów, proszę.
O, dziękuję. O, Holender, już to jest pięć dziewięć plus trzy zero D B. pięć dziewięć plus trzy zero D B. <laughs> Już dobry radio, dobry sygnał. O, ja słuchałem dobrze, dobrze. Łamy teraz Heniu, mówiłam, o, no, radio, nie, nie. Nie, nie. A już mówiłam Heniu, chodź do, do moja kutechasz. <laughs> Heniu mówię. O, <laughs> teraz nie ma Heniu. Krystian, Krystian do kanal Monitor. Heniu śpi, Heniu nie, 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 nie do radiu. O, teraz Heniu ma siedem sześć lata. siedem sześć lata. E, Heniu mówiłam, o radiu, nie, nie słuchałam dużo, dużo kolegi do Polski. Kończę moje emisje, już proszę.
No rozumiem, siedemdziesiąt sześć lat ma Heniu. Ja mam siedemdziesiąt trzy, także <laughs> jednakowo mamy prawie tyle samo lat.
O, mają siedem jeden lata. <laughs> Ja mam siedem jeden lata. Już o, teraz o radiu. Ja, ja mówię do radio do, do Polski. Do dwa sześć kreska cztery dwa pięć. Ja mam, ja mam Q S U do kolegi do Polski, teraz ładne, popo. <laughs> Nie, nie do D X teraz, nie, nie do D X. E, już, ła, propagacja ładne, ja, ja słuchałam, jak ja mówiłem, ja słuchałam dużo, dużo stacji do S S T V. <laughs> Stacje do Polski. <laughs> Do S S T V, do, ładne, ładne fotografie, ja dostajesz ładne fotografie do, do kolegi do Polski, do S S T V. <laughs> O, dobrze, dobrze. Q S U, mówię do kolegi do Polski, do S S T V, e, kończę, e, jak nie ma nic, ja widziałem telewizję, zimno tutaj już, proszę.